Siemanko, widzowie, z tej strony Franciszek Krupa. Wczoraj nie mogłem niestety wam nagrać live'a, miałem na dwóch kontach grałem. Powiem wam, szczerze, ten event był fajny, ale nic takiego nie dało. Jest nowy. Taki. Możecie tam mieć różne eventy, Watching Hour. A ja takie brainoty wczoraj mi się wydropiły z Lucky Blocków. Lawaka nie była z Lucky Blocka, tylko szła diamentowa z 1,3 miliona. Z Lucky Blocka mi poszło. Jackolina Secret 1,2 miliona z Lucky Block. Nie, to jest z drugiego konta. To mi poszło z Lucky Blocka. Los Tipitacos. Bombardini Tortini to dalej. Cappuccino Clovino to jest z tego eventu, co był. Los Bombombinitos też z tego eventu mi się wytrafił. Sami Spiderini i La Cucaracha to są dwa.
Coco Fanto Elefanto.
O, Cocofanto, Elefanto. Ale pewnie złoty Cocofanto. Nie wiem, czy go będę kupował. Poczekajcie, bo jeszcze u góry. Cappuccino Clovino, tylko z gumą balonową i Blord też z tego i Black Hole Goat 2,6 miliona. No i to tyle. Szczerze, co wyszło. A ja idę. Kupimy, może coś zarobi nam.
Coco Fanto Elefanto.
Słaby, ale kupimy. Możecie się pochwalić, jaki najlepszy wczoraj z tego eventu trafiliście z Lucky Bloków, co szedł po tej linii. A ja się z wami żegnam. Cześć!